3, 2, 1.
Puls Tygodnia 168, czyli nasz autorski przegląd spraw ważnych, ale też i nie tylko.
Nie, ale aktualnych.
Aktualnych, ale też i nie tylko, nie.
A czasami nie. No.
Zróbmy, że dzisiaj będą tylko ważne sprawy.
Najważniejsze, takie, bez
Mm.
Najważniejsze.
których na przykład ciężko, ciężko żyć bez nich.
Mm.
Zacznijmy od rzeczy najważniejszych. Grzyby.
Grzyby. Co z nimi?
Grzyby.
Temat numer 1.
To powinno być na jedynkach. Uczeni odkryli grzybki, z którymi mają problem.
I to poważny.
Mają problem.
Bo co?
I w sensie, i oni nie, że tam mają, nie wiem, kolorowe wizje, że tam przylatują fioletowe smoki. Nie, nie, nie.
Nie, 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 wprost przeciwnie, zupełnie po tych grzybkach się nic nie dzieje.
Nie, nie.
Nic.
Aha.
No to zmarnowana konsumpcja, no zjesz i nic,
No.
Znaczy,
Mm, mm.
kompletnie.
na głębokości 1000 metrów naukowcy wyłowili z Pacyfiku organizmy przypominające grzybki,
Mhm. To jest kilometr.
O.
których nie potrafią zakwalifikować do żadnej gatunkowej jednostki.
Bo to ani jak kurka, ani jak maślak, to w ogóle nic, kompletnie.
Mm.
Mówi się, że to organizmy sprzed 500 milionów lat porzucone przez ewolucję
Co za chamstwo.
Co jest chamstwo!
Porzucić grzybki na takiej głębokości?
na kilometrze Pacyfiku.
Ja ewolucji mówię nie.
Tak.
Ewolucji mówię nie. Od dziś będę żył bez niej.
I ja się wyrzekam ewolucji.
Tak.
Nie zostawia się małych grzybków samym sobie.
Nie zostawia się.
Tak. Mm.
Ewolucja, ty gnoju.
Tak.
Ty.
Natomiast słuchajcie, specjaliści, korzystając z okazji, ja może taki apel będę miał, specjaliści apelują i ostrzegają, żeby grzyby jeść tylko i wyłącznie ze sprawdzonego źródła.
No właśnie.
No.
Najbardziej sprawdzonym źródłem grzybów jest las.
Las.
Mhm.
Nasz las.
Zapiszcie to sobie w zeszytach do radiowców bez cenzury.
Pytanie, skąd się biorą w lesie grzyby?
No to nie wiesz?
No właśnie nie wiem.
No najpierw jest pan grzyb i on chodzi z panią grzybnią,
No.
Z
nie?
No.
grzybnią, tak jest.
Później zamykają się sami w lesie,
Zamykają się, tak?
Mhm.
tak, i mają małe grzybki. A leśniczy to wszystko filmuje i puszcza.
Puszcza.
W internecie.
No w internecie.
Ale tam, że ty trze jej trzonem o kapelusz tej
Mhm.
Tak.
A, no i tam jest.
grzybni?
Tak.
Tak,
I na przykład
Aha.
trzonem o coś tam.
jak ktoś się puszcza w Niepołomicach, to jest Puszcza Niepołomice.
Mhm.
To jest właśnie dobrze, że to sobie wyjaśniliśmy,
Tak. Mhm.
No, ale...
bo to jest ważne.
A jeszcze a propos grzybów,
No.
Mhm.
bo to jest ważny temat i na przykład kandydaci na prezydentów w tym żyli, przynajmniej Grzegorz Braun, on stwierdził w tym tygodniu, że rydze, te grzyby, to takie nasze polskie krewetki.
Mhm. Mhm.
To tak samo jak gołąbki. To takie nasze polskie sushi.
A bób to takie nasze polskie pistacje.
A
A kaszanka to jest nasz polski kawior.
Mhm.
tak nasz polski kawior.
Kawior, tarara, co ze świni, tanana.
No.
I taka rada dla pana Brauna mamy.
Mhm.
Nie jemy tyle surowych rydzów naraz.
Nie.
A jak już to nie popijamy wodą spod ogórków.
Tak.
No.
A w ogóle sprawdzić, czy to, co jemy, to rzeczywiście rydze.
Dokładnie, bo to mogą być psylocypki. I potem się różne rzeczy.
No, albo grzybki halucynki.
No to te właśnie.
Po psylocypkach się dzieje.
Mhm.
Po psylocypkach to jest.
To jest trochę inaczej niż po oscypkach.
To nie mylić oscypków z psylocypkami.
To jest inny rodzaj grzybów.
Grzybów.
Odowieczki oscypek, a psylocypek to jest inny.
To jest od
Od lasu.
lasu.
To jest dla baranów.
No. <laughs> Ale czekaj, bo już jak padło słowo Grzegorz Braun, w sensie nawet dwa słowa, to są imię i nazwisko,
Kandydaci. Mhm. To?
Mhm.
to troszkę zaczepmy debaty.
Mhm.
Bo to jest temat, w którym teraz żyje kraj, więc warto w Pulsie Tygodnia dla dorosłych o tym wspomnieć.
Mhm.
Mamy dla was złą informację. Debaty były, debaty są i niestety jeszcze debaty będą.
Niestety jeszcze przez miesiąc i oczywiście wszyscy będą się w tych debatach ze sobą kłócić.
Dlatego uważamy, że bardzo dobrym rozwiązaniem byłyby debaty robione z jednym kandydatem.
Mhm.
Nie?
To się czasami to występuje, to się nazywa wywiad.
Mhm.
I wtedy jakby tak było, to byśmy uniknęli kłótni.
Znaczy nie do końca. No nie do końca.
Nie do końca.
Nie do końca.
Biorąc pod uwagę, co oni pieprzą i że pomysły zmieniają im się tak średnio co miesiąc, to i sam ze sobą by się jeden z drugim pokłócił.
Mhm. Mhm.
Mogłoby tak być na przykład dzisiejszy Rafał Trzaskowski z
Mhm.
Tak.
wczorajszym, prawda?
Mhm.
Dokładnie.
Wczorajszy Szymon Hołownia z jutrzejszym.
Czym? Tak.
To by tak mogło być.
Mhm.
Wczorajszy Karol Nawrocki z jutrzejszym Karolem Nawrockim i tak dalej.
Albo nie daj Boże z prezesem. Nie, to nie.
No, więc omówmy sobie może kilku kandydatów tak dzisiaj.
To. Żebyście byli na bieżąco z tym, co teraz jest, jaki jest stan wyścigu politycznego.
Tak. Mhm.
Bo kolejny świetny pomysł kandydatów na prezydenta z cyklu głosujcie na mnie, a wszyscy będziecie zdrowi i szczęśliwi
I bogaci.
Mhm.
i będziecie mieli duże siusiaki.
Duże siusiaki są najważniejsze.
Karol Nawrocki jako prezydent będzie walczył o 0% VAT na warzywa, owoce i nabiał.
Ale to czekaj, to niech idzie do prezydenta Dudy i spróbują to razem załatwić już teraz.
Super, super pomysł.
Po co czekać? Z jednej branży są, z jednej opcji.
Problem polega na tym, że prezydent w sprawie podatku VAT na warzywa to se może co najwyżej zasadzić se może.
Mhm. Co? Aha.
Może sobie
4 litery i to nawet bakłażana se może zasadzić i kompletnie to nic nie da.
Nic. Znaczy tak, no.
A ja bym jeszcze wprowadził, wiecie co, a propos warzyw, nie?
No.
To taki dodatkowy podatek od buraków, żeby politycy trochę więcej zapłacili.
O.
O.
Śmieszne, że
Od siebie, nie?
Ale buraki śmieszne.
buraki, że śmieszne.
No, taki tam dowcip.
Fajne.
Mnie bardzo ujął w tym tygodniu Szymon Hołownia,
No.
Mhm.
bo on powiedział, że, uwaga, cytuję, od 5 lat próbuje rozwalić układ PiSu i Platformy.
A czekaj,
Od 5 lat, stary chłop.
Fajne.
to on nie wie, że jest częścią tego układu, nie?
Może nie wie właśnie.
Jest marszałkiem Sejmu i jest w koalicji i robi, co mu każą, nie? W zasadzie.
Ale może nie wie, wiesz, no.
Ej, słuchajcie, to może Niech mu ktoś powie,
Niech mu zostawi jakąś kartkę w płaszczu, w szatni na przykład, nie?
No.
bo pierdoli głupoty i się niepotrzebnie szamocze sam ze
Dokładnie.
Ale właśnie tak Jacek szeptem, żeby uniknąć szoku.
sobą i okolicą.
No tak, bo się dowie, że jest częścią tego układu, to wiesz.
Bo gościa przytka.
No.
No.
Nie?
Że cichutko.
Nie.
Sam sobie to przemyśli w swoim sumieniu.
Że walczy sam ze sobą, nie? Mm.
Ale tu jest dobry kandydat na prezydenta.
Mm.
Artur Bartoszewicz.
Mhm.
Kto?
Artur Bartoszewicz, mało znany kandydat, mało się tam udziela w debatach, ale on, ja sprawdzałem,
A.
Mm.
ma taki program, że chce wprowadzić wzorem 500 plus bon piękna. To będzie bon piękna matka.
Bon piękna matka?
Bon piękna matka.
Na czym będzie polegał?
To 700 zł na usługi beauty. Na stomatologa, na medycynę, taką tą plastyczną,
Mm.
Fajne.
na spa dla dziewczyn, dla pań.
Mm. Mm. Mm.
To jest raz, a drugi bon piękna matka to jest program Królik Plus.
Królik plus?
Królik Plus.
Monarchię chce wprowadzić? Nie, nie.
Nie, że królik, że królik i króliczek, że to taki program, który sprawi, że Polaków będą się rozmnażali, będziemy się my.
No nie, no mnie przekonał. Mnie przekonał.
Przybędzie Polaków nas.
Nikt tak nie pobudza gospodarki również jak piękna kobieta.
Mhm. Czy najpierw piękna matka, a potem królik plus.
To znaczy jest jeszcze...
Prawdopodobnie jego szwagier robi paznokcie.
Jest taka szansa.
Gdzieś jakiś zakład ma.
Tak.
Albo szwagierka.
Albo szwagierka.
Ty, co byś, Artur, dla nas mógł zrobić, dla naszej branży?
Mm.
No.
Mm.
To może takie...
Paznokcie. <laughs>
No, znaczy nie, program ma ręce i nogi. Choć chodzi o inne części ciała,
No tak, rzeczywiście,
Mm.
to ma ręce i nogi.
zdecydowanie. To.
Zresztą kandydatów jest sporo.
Hands on legs po angielsku.
Ja przeczytałem, że jakbyście chcieli wesprzeć swojego kandydata, to maksymalnie możecie przekazać 69 990 zł kandydatowi.
Kandydatowi.
Mm.
Na przykład Mateusz Morawiecki, były premier, tyle właśnie przekazał na Karola Nawrockiego.
Ja słyszałem, że tam w PiSie przekazują, wpłacają
No,
Mm.
chłopaki pieniądzory.
prawie 70 tysięcy złotych.
No ale słuchajcie, co jest ciekawe, że deweloperzy wspierają kandydatów na prezydenta. I tutaj jest lista z TVP Info.
No.
Deweloperka stawia m.in. na Rafała Trzaskowskiego, Sławomira Mentzena, Szymona Hołownię i Karola Nawrockiego.
Bardzo dobrze, bo kto obstawia wszystkich różne kierunki, ten się nie myli. To jest, ma to ręce i nogi ma.
Tak, tak.
Czyli o tanich mieszkaniach możecie
No.
No
zapomnieć.
Nieważne kto wygra, to
właśnie.
Mhm,
zawsze.
Mm.
tak.
Jakby który kandydat zaczął co bredzić tam coś o tanich mieszkaniach od państwa dla młodych, to przyjdzie do takiego delikwenta delegacja deweloperów i powie, co jest chłopaku?
Dokładnie, kto płaci, ten wymaga. Nie tak się umawialiśmy, chłopaku, tak powie, prawda? Za chwilę kolejne wybory i co? Tak powie, prawda?
Tu zawiesi delegacja głos.
Dokładnie.
Właśnie i pójdzie zadowolona.
A kandydat grzecznie wykona, bo wie, za co wziął pieniądze.
No.
Bardzo profesjonalnie, tym bardziej, że pamiętam w wyborach parlamentarnych też deweloperzy obstawiali wszystkie opcje mniej więcej.
Tak. Dlatego ten departament odpowiedzialny za mieszkalnictwo to
To jest...
Mhm.
jest jeden, jedyny, który się nie zmienia w skład w ogóle, niezależnie od tego, kto rządzi.
Mm.
To są ci sami goście.
Po prostu potem delegowani przez różne
Można. Można.
No bo
strony konfliktu politycznego.
Bo inaczej, chłopaku, nie tak się umawialiśmy.
mawialiśmy, no.
Czyli nic tak nie łączy ponad podziałami politycznymi jak kasa od deweloperów.
Tak.
Może to jest fundament, na którym powinniśmy budować.
Mieszkania.
Żeby któryś deweloper został prezydentem Polski.
Domy.
Dokładnie.
I on tam potem rozprowadzi wszystko, nie?
No.
Mhm.
I będzie spokój i zgoda będzie.
Mhm.
I pieniądze dla deweloperów.
I pieniądz będzie.
Dobra, ja mam inne nazwisko. Znaczy, może nazwiskiem nie będę rzucał, ale to jest 24-letnia działaczka partyjna PSL-u.
Mhm.
Została wicedyrektorem w Wydziale Zarządzania Kryzysowego i Bezpieczeństwa w Małopolskim Urzędzie Wojewódzkim.
No.
Pani Justyna była asystentką wojewody.
A to, bo nie słyszałem, desygnował ją na to stanowisko, czy tam wyznaczył, czy opiniował.
Mhm.
24-latka wicedyrektorem.
No i dobrze.
I to jest elegancko, to jest konkret 68 w działaniu. Super.
Ale co wy się czepiacie?
Super.
Ale jak jest zdolna i dobra w tym, co robi, nie wiesz, więc nie mów, tak?
Może, no może.
No w sumie.
Matejko w tym wieku malował, tak?
No.
Mozart by już skomponował niezłe kawałki w tym wieku.
Utwory muzyczne.
Zapraszali go.
Zapraszali go.
No.
Fakt, to, że my w jej wieku byliśmy młodsi i to znacznie,
Mhm.
No.
to nie znaczy, że możemy ujadać. I to też jest apel do wszystkich złośliwych w internetach.
Tak. I trzeba przeprosić, tak.
Przeproście.
No.
Ja w jej wieku to zaczynałem dopiero pierwszy rok na studiach.
Dokładnie. A ona jest
O.
A ja robiłem chyba piąty półmetek robiłem.
wicedyrektorem.
No.
No. Także po prostu trzeba być zdolnym i wtedy jakby kariera czeka.
Także no i po prostu.
No.
Tymczasem
Mhm.
O, zmieniasz temat na inny?
nie, zmieniam temat.
Tak.
Premier, miłościwie nam panujący Donald Tusk ogłasza repolonizację gospodarki.
Jak repolonizacja? Co, nie czytał Gazety Wyborczej? Że kapitał nie ma narodowości?
No właśnie, podobno już ma.
No.
Ma.
Już teraz zaczął mieć już tak dokładnie.
Znaczy, oczywiście, może wcześniej repolonizacja rządu.
Właśnie nie, przepraszam, tak mówią złośliwi i tak mówić nie wolno.
Tak, złośliwi.
Tak.
No.
Dlatego my w Pulsie Tygodnia tak nie mówimy.
Nie. Polska nie będzie naiwnym partnerem, mówi premier teraz tak.
Rychło w czas, nie?
Znaczy się, wszystko co wartościowe zostało już sprywatyzowane i jakby teraz możemy zacząć się bawić.
<laughs> Nie, teraz nie będziemy już naiwnym partnerem. Nie.
Ale wiecie co?
No.
Pytanie jest, kiedy pan premier powie, że reparacje od Niemiec to dobry pomysł?
No tak.
Faktem jest, że premier Tusk ostatnio coraz częściej brzmi jak taki wczesny Kaczyński.
Jedzie wczesnym Kaczyńskim, no.
Wczesny, albo też nie wczesny, tylko późniejszy.
Ciekawe, czy na przykład, czy dojrzał do tego, czy może walczy o elektorat, wiesz.
O elektorat, bo wyniki chyba przyszły badań jakiś to.
Mhm, że trzeba pójść we wczesnego Kaczyńskiego, mówi
No.
Skiego, tak.
dobra.
No. A jak już jesteśmy przy repolonizacji, to ja mam ważną informację, w tym tygodniu ona się pojawiła.
No.
Oddział Muzeum Warmii i Mazur, Muzeum imienia J.G. Herdera w Morągu, ma nową nazwę Muzeum Prus Górnych.
A ty jesteś pewien, że chodzi, że w Morągu, a nie w Moringen, im Ermland und Masuren?
W Morągu. Nie, była uroczystość otwarcia i udział wzięła szefowa resortu kultury i dziedzictwa narodowego.
No w Warmii i Mazurach? Aha.
Nasza czy z Reichu?
No ale po co takie złośliwe, brzydko sugerujące pytania?
No, nie, ważniejsze, przepraszam, pytanie brzmi, gdzie otworzą teraz Muzeum Prus Południowych?
Po co?
Mhm.
Czy w Warszawie, czy może na przykład w Poznaniu? Bo to wszystko, czy może w Częstochowie?
A południowych to może w Zakopcu by było.
Bo to nie, to nie wiem, czy do Zakopca sięgały Prusy Południowe, nie.
Tak powiedzą jedni, a z drugiej strony, bo ja się wczytałem, to było muzeum imienia Johanna Gottfrieda von Herdera.
No. No.
Mhm.
I to jest gościu, który pomagał formować niemiecką ideę narodu.
Aha.
Owa koncepcja Volk zalęgła się właśnie w jego głowie.
Czyli późniejsi niemieccy ideologowie mieli z kogo czerpać.
Tak.
To przepraszam, to jak to jest możliwe, że nie zmieniono nazwy muzeum przez 8 lat rządów PiSu?
Dokładnie.
No, myśliwi i tak nie należy mówić,
Tak powiedzą drudzy złośliwi. No.
<laughs> To ja ogłaszam taki konkurs na to, kto mocniej robi na Niemców.
no.
Czas start. Czy Platforma, czy PiS.
Mhm.
Tak, bo kto robi bardziej na deweloperów, to już wiemy.
To wiemy, wszyscy.
Mhm.
<laughs> Wszyscy.
Wszyscy.
Ale jeszcze mam jedną rzecz. Przeczytałem też w tym tygodniu na jednym z portali biznesowych, że słuchajcie, pierścionek zaręczynowy jest darowizną
No.
No normalka, bo dajesz.
i należy się podatek.
O.
Jak to narzeczona ma płacić podatek?
Narzeczona jest osobą należącą do trzeciej grupy podatkowej i musi zapłacić 12% podatku, jeśli pierścionek był droższy niż 5733 zł.
No. Od pierścionka. Nie, to na szczęście to my to jesteśmy gołodupcy, to myśmy dawali tańsze pierścionki, to jest.
No. Do tej kwoty wlicza się wszystkie darowizny otrzymane w okresie 5 lat od tej samej osoby.
Dokładnie.
I tak.
Aha, czyli jak kupiłem narzeczonej tam jeszcze, nie wiem, kubek
Coś tam to...
Długopis.
Tak.
czy długopis.
I
W kształcie strusia.
I ona sobie to musi zsumować, tak?
jeśli przekroczy limit kwoty wolnej, czyli te 5733,
Tak.
No.
to należy złożyć deklarację i zapłacić podatek, tak przeczytałem.
To ja się nie mogę doczekać tych oryginalnych oświadczeń.
Jakich?
No, moja droga Kasiu, która należysz do trzeciej grupy podatkowej, czy zechciałabyś spędzić ze mną resztę życia w drugiej grupie podatkowej i wspólnie się rozliczać? PIT-em chyba 37b albo C, albo C.
Czy 36?
No, czy 30.
Ale to ładne takie oświadczyny,
No,
Urocze.
nietypowe.
no.
Gdybym ja był Kasią, powiedziałbym tak. Tak.
I tutaj, jeśli wiecie, jesteście teraz w narzeczeństwie, to właśnie niech narzeczony też zatrzymuje te paragony, żeby sobie to sumować.
No.
No bo to po co? Potem przyjdzie minister finansów albo urząd skarbowy i po co to?
Ale to się liczy od kiedy? Od pierwszej randki? Czy jak szedłem z kwiatami po raz pierwszy, to już ta róża już się liczy.
To zapisujesz bukiet i bukiet sztuk jeden, tyle i tyle.
Aha, 5733.
A mnie ciekawi jedno, czy kiedykolwiek ktoś w Polsce <laughs> zapłacił tego typu podatek?
No. Wiesz co, może są w kraju porządni, może są w kraju porządni ludzie, którym leży na dobro ojczyzny na sercu.
Przypuszczam, że wątpię. Na pewno nie są to ci, którzy wymyślili ten podatek.
Na pewno. Dobra, jeszcze mam inne nazwisko. Mistrz olimpijski w łyżwiarstwie Zbigniew Bródka. On jest oburzony.
Że co chce się oświadczyć, a to trzeba dać podatek.
Nie, bo powiedziałeś o Zakopanem.
Nie.
No.
Hala lodowa w Zakopanem miała być gotowa w 2023.
Tak.
Mhm.
Który jest?
No piąty.
25.
Był czwarty w międzyczasie.
No, hala dalej nie gotowa, przez co tracimy ważne imprezy łyżwiarskie.
Ale panie Zbigniewie, szanowny nasz Zbyszku, że tak sobie pozwolę powiedzieć. Pierwsza polska elektrownia jądrowa miała być chyba, zaczęto ją budować w 71. To 54 lata minęły, jeszcze jej nie ma.
No hala łyżwiarska jest rzeczywiście troszeczkę mniej skomplikowana, tak, ale bym na miejscu pana Zbyszka uzbroił się w cierpliwość.
Troszeczkę. Tak, tam no, to nie ma co tak szafować słownictwem.
No, sam pan widzi, że taka budowa takiej hali lodowej to śliska sprawa, śliski temat.
Śliskie to jest, dokładnie.
Łatwo się...
Na tym wywrócić.
No.
Wywrócić się.
No.
Natomiast słuchajcie, ostatnio niektórzy nasi widzowie, odbiorcy, słuchacze, nasi fani, followersi narzekali, że zabrakło, fifaraszkarze, zabrakło kącika Chihuahua, popularnego Chihuahua Corner w naszym podcaście i że chcą wiedzieć, co tam u gwiazd się dzieje.
FIFA raszkarze. Mm. A ja mam. Chodzą plotki, że Krzysztof Ibisz ma odejść z Polsatu.
Pierdu, pierdu.
Dokładnie.
Prędzej znikną reklamy z Polsatu niż odejdzie Christopher Ibisz.
Prędzej ci koalicja wprowadzi te obiecane 60 tysięcy kwoty wolnej od podatku, niż Krzyś Ibisz odejdzie z Polsatu.
Mm.
No człowieku, proszę cię.
A Edward Miszczak, szef Słoneczka, komentuje. Myślę, że Krzysztof będzie dłużej niż ja.
No, nawet sztuczna inteligencja, ten AI się boi, że Krzysztof Ibisz ją przeżyje,
O, i to... Tak.
Mm.
bo z roku na rok pan Krzysiek młodszy coraz.
Chociaż może odejdzie, bo niedługo będzie za młody na prowadzenie dorosłych programów i wróci do 5, 10, 15.
Odwróci do tego, do 1, 3, 5.
Tak.
To taki dla żłobków będzie. <laughs> Będzie grał, będzie robił zasłoneczko w Teletubisiach.
Ale ja nie zgadzam się. Ja nie zgadzam się chyba, bo wiecie, jeśli Ibisz odejdzie, to będzie koniec telewizji.
Tak by było.
I ktoś powie, jak będą rozwiązywać telewizję, Ibisza wyprowadzić.
No.
No.
Może tak ktoś powie, może nie.
Ale ja też mam ważną informację z Chihuahua Corner.
No.
W tym tygodniu cała strona w gazecie o tym była. Maciej Zakościelny z przystojnym bratem, tak napisali, oglądali odkurzacz.
Tak, to było pasie brat tu, nie, patrz, tu zasysa, nie?
Mm.
<laughs>
A tutaj dmucha śmierdzącym, tak mówi, to jest odkurzacz.
Tak. Nie chcieli dokonać pochopnego zakupu, pisze prasa. Tak pisze.
A, widzisz, a nie, to jednak to jest...
Słuchajcie, to jak co, ale tak, święta idą, nie wiemy, w którym momencie oglądacie ten Puls Tygodnia.
Mhm.
Nie wystarczy tylko wytrzeć kurze.
Tak.
To taki nasz tu stary żart, żeby wytrzeć kurze, prawda, na przykład pupę.
No.
Mhm.
Albo nogę.
No.
Tak, jeszcze trzeba zadbać o koguta.
O koguta też, kogucika też.
O.
Zajączka, baranka.
To wszystko trzeba wytrzeć.
Jest komu wycierać.
Mhm.
Tak.
No i pamiętajcie, okna też.
I okna kogutowi.
Mhm.
Pan Jezus przypomina, umyj okna.
Przecież. Dokładnie.
Dokładnie.
I tam, gdzie ma kogut okna?
W pamięci.
Tak. Mhm.
Albo w poważaniu.
Poważaniu, głębokim.
Pamiętacie? To zmienię temat teraz, pozwólcie.
No.
Pamiętacie hipsterów?
Tak.
To tacy brodaci faceci w takich swetrach, które wyglądały jak takie tania kupa paździerz, a były strasznie drogie.
No.
Mhm.
No.
I na takich rowerach sprzed 30 lat.
Jeździli tacy
Mhm.
I takie stare aparaty nosili, takie analogowe.
hipsterzy i... Znaczy dalej jeżdżą chyba.
Nie, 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 już nie jeżdżą, bo już ich nie ma.
Mhm.
To co teraz?
Hipsterów już nie ma, są niemodni, zniknęli.
Już są niemodni.
Teraz są normkorzy.
Co?
Normcore.
Czyli co?
Normcore to jest taki ktoś, kto się ogolił,
Mhm.
Aha.
ładnie ubrał i zachowuje się jak normalny człowiek i jest normalnie ubrany.
Cali my.
Czyli my.
Właśnie nie do końca, bo normkorzy, czytam, udają normalnych, ale normalni nie są.
Cali my. No bo przecież mówię, cali my. Cali my.
Czy jesteśmy normkorzy?
My jesteśmy
Tak.
To czad.
normkorzy. Słuchajcie, jeśli
A.
Patrz.
lubicie takich normkorów, zostawcie łapkę w górze i subskrybujcie ten kanał.
Dokładnie, bo to gdzie, w jakim podcaście masz 3 normkorów za darmo?
Mhm.
O?
A.
O.
O. Mhm. A teraz taki kulinarykona.
Głupie.
Że to jest imię męskie, jest Cezary i Kulinary.
I kulinary, tak.
Kulinary.
I Kulinary kona, czyli
Kulinary, znaczy
I january.
umiera. Umiera.
tak, czyli taki kulinarny. Taki.
Kulinarny.
Kulinarny, okej.
Imienia Makłowicza.
Mhm.
Mhm.
W Madrycie służby sanitarne zamknęły chińską restaurację. Wśród wielu zarzutów jest to, że pracownicy restauracji mieli łapać miejskie gołębie, zabijać je kopnięciami.
Jak kuźwa zabijać kopnięciami gołębie?
Tak, no tak. A następnie no,
Ale jak zabijesz gołębia kopnięciem?
No tak, no tak.
bierzesz gołębia i kopa.
Kopiesz.
A jeden go trzyma, czy nie?
Ale tak, nie wiem.
Jak dwóch Chińczyków trzyma, trzeci kopie.
Nie wchodźmy w szczegóły. W każdym razie zabijali gołębie miejskie, a następnie robili z nich potrawę kaczka po pekińsku.
No jak, to jest nieludzkie. No Boże. Wyjść, ale to jest. Do piekła.
No,
Do piekła.
Do piekła.
da.
Mogli w ogóle zachować resztki uczciwości i chociaż robić z nich gołąbki.
Tak, z tych ptaków.
To by było mądre.
Gołąbki z no.
Ale pomyślcie sobie, na taką jedną kaczkę po pekińsku, wiesz, ile to gołębi musisz zatłuc?
Ile kopniaków? Musisz mieć dobre buty.
No bo na takim gołębiu to chyba nie ma za dużo mięsa.
Ja nie wiem właśnie.
Nie.
To co to z takiej nóżki, to co to tam jest? Chyba że brojlery.
No, to wtedy tak.
Gołębie brojlery wtedy tak.
No jest.
Tak.
Ale jak już jesteśmy przy Culinary Corner,
No.
Mhm.
to jak ktoś się chce wybrać, to ruszył w Krakowie jarmark wielkanocny na krakowskim rynku.
No tak, tam ceny są z kosmosu.
W tym roku, jeśli chodzi o jarmark, 50 zł kosztują pierogi, 10 sztuk.
10.
No to wyżerka.
Sucha kromka chleba 10 zł, kromka chleba ze smalcem 20, A jakbyście chcieli kromkę chleba ze smalcem i plasterkiem smażonego boczku, to 34 zł.
Mhm.
30, będą się z tego ci tam restauratorzy spowiadać, bo to jest grzech ciężki tyle wołać.
Ale idziemy dalej, bo tak na tym jarmarku posypanie kromki szczypiorkiem kosztuje 6 zł.
No.
A to tu nawet to ci biskup nie da rozgrzeszenia za coś takiego.
Nie, nie, nie.
Jeszcze gdyby to się jakoś nazywało, nie wiem, dodatek zielonego śniegu.
Taki green magic, taki zielony zawrót głowy, na przykład jak posypujesz szczypiorkiem.
Tak.
To za to rzeczywiście szóstkę, tak.
Wiosenny dotyk.
Tak, Spring Touch.
Zielony pył elity. To nie, za to bym dał szóstkę,
Tak.
A
ale tak za chamski szczypiorek, no.
Tak.
szczypiorek na kanapkę 6 zł.
Za szóstkę?
Do piekła.
Do piekła, to jest grzech ciężki, to jest...
Słuchajcie, jak ktoś z was tam będzie i sobie taką kromkę zje, to możecie zrobić zdjęcie i nam wysłać.
No.
Mhm.
Dokładnie. Pokażemy was w Pulsie, że tutaj nas słuchają ludzie naprawdę majętni, bogaci.
Tak.
Mm.
Pokażemy albo i nie, no to zobaczymy.
I stabilni finansowo.
No, a tak w ogóle to wesołych świąt.
Tak.
Bo właśnie to jest pytanie, kiedy oglądacie, czy to już święta trwają, czy jeszcze nie?
Mm.
No jeśli oglądacie nas po świętach, to spóźnione wesołych świąt.
Tak.
No, patrzcie, ale się narobiło, nie?
Aczkolwiek szczere.
Szczere, szczere, tak.
Mm.
Ale się narobiło, nie? W te święta, patrzcie.
No, narobiłeś.
Pamiętajcie dać jakieś tam fifaraszki, czy co tam chcecie.
Tak. I subskrybujcie.
Hasło mamy, hasło mamy, hasło.
Tak, hasło brzmi turlaj groszka mały misiu.
Odzew.
Odzew brzmi, okej, ale tylko do twojej dziurki, myszko.
Piękne.
Bo to, wiem, to troszeczkę jest takie agresywno zaczepne, że podchodzisz do kogoś, wydaje ci się, że to jest słuchacz Pulsu i tak mówisz turlaj groszka mały misiu, nie?
Mhm.
Jest
Jakbyś szukał, ale nie, bo ty taki jesteś troszeczkę taki, możesz to rubasznie powiedzieć, nie? Turlaj groszka mały misiu i już jest przyjemnie.
Tak. Bo misiu, słowo misiu jest takie delikatne.
Misiu, tak, czyli już wiesz.
I jeśli ktoś wam odpowie, okej, ale tylko do twojej dziurki, myszko, to znaczy, że trafiliście na widza Pulsu Tygodnia dla dorosłych.
Tak. Że twoje rubaszne ziarenko trafiło na rubaszny grunt i już jest płaszczyzna porozumienia.
Aha.
No.
No już ją widzę.
Surface of understanding.
A później będziecie sobie mogli razem oglądać Puls Tygodnia dla dorosłych Ekstra. Jeśli nas wspieracie na Patronite, albo tam na YouTubie, albo na Spotify'u, bo właśnie zabieramy się za nagrywanie Pulsu Tygodnia Ekstra.
Mhm. A tam klasycznie różne takie tematy będą.
No, i to, i tamto,
O,
Dokładnie.
i tego, nie? Między innymi powiemy, jak odróżnić...
szczypawkę od gaśnicy.
Mhm.
To wiecie, to można się pomylić.
I powiemy, co robi żyrafa ze ślimakiem.
Dokładnie.
Mm.
No, za taką wiedzę się płaci.
Warto.
Tam już to jest za pieniądze.
Radiowcy bez cenzury, Jacek Tomkowicz.
Tomasz Olbratowski.
Przemysław Skowron, do usłyszenia.
Myszki. I klawiatury.
Życzymy miłego odbioru.